Cześć. Dostałem pytania, jak zaczęła się twoja historia z dziaraniem? I już odpowiadam. Jak miałem z 12-13 lat, chodziłem na szkółkę graffiti. Chyba jedyną w ogóle u nas w mieście. Dużo malowałem, dużo rysowałem i dużo obracałem się gdzieś w tym takim towarzystwie deskorolkowców. Dużo jeździłem na deskorolce, dużo w sumie spędzałem czasu z ludźmi, którzy też po prostu malują. I właściwie zawsze mnie to jarało, więc zawsze gdzieś tam miałem blackbooczka w swoim życiu, zawsze gdzieś tam sobie rysowałem różne wzorki, charaktery, literki tradycyjnie, jak to wydaje mi się większość młodych, którzy gdzieś tam chyba jeżdżą na tych deskorolkach, chociaż teraz już może nie, ale wtedy tak. No i co? No i zacząłem wtedy robić muzykę i jakoś cały czas ten rysunek się przewijał u mnie w życiu. I chyba w 2019 albo 2020 roku jakoś tak wpadłem na to, żeby sobie spróbować podziarać. Jeden kumpel miał maszynkę, więc zrobiliśmy sobie dziara za dziarę. No i tak się zajawiłem, że zostałem. W sumie zacząłem po prostu dużo rysować, a że wiedziałem, jaki styl mnie interesuje, bo też już miałem dużo tatuaży. Cały czas gdzieś tam się przewijałem wokół tego towarzystwa, które też się tatuuje. Wiedziałem, jakie chcę wzorki, zacząłem dużo rysować, dużo rysowałem, rysowałem, rysowałem i z czasem też zacząłem po prostu sobie dziarać. Kupiłem pierwszą maszynkę, pamiętam, że to był Bulldog od Tattoo Me, cewka, fajna cewka, tyle. Tak się zaczęła moja przygoda z tatuażami, pozdrawiam.